Mam się wytłumaczyć, co ja tu robię. No, staram się być codziennie i gram dwie godziny z trenerem, żeby się czegoś nauczyć. Ale jestem tak wkręcona w tenisa, że moje dzieci się śmieją, że albo wracam z tenisa, a jak siedzę w domu, to oglądam tenisa, bo jest Roland Garros i no zwłaszcza Iga Świątek, bardzo jej sekunduję. Jest świetna, ma dziewiętnaście lat i już ma takie sukcesy. Także jeżeli wygra Roland Garrosa, to będzie, będzie wielki, wielki sukces. Oj, z tenisem to się zaczęło bardzo dawno temu, kiedy w Bułgarii byłam na wakacjach z Agnieszką Osiecką, z Urbisem. I szłyśmy po prostu drogą w Słonecznym Brzegu w Bułgarii. Zobaczyłyśmy korty, a na kortach stał piękny trener. I postanowiłam, zapisałam się na te, na, na, na te lekcje tenisa i on powiedział, że ma tylko godziny od dwunastej w południe do trzeciej, a to jest największy upał w Bułgarii, taki czterdzieści stopni. No i dałam radę i tak się wciągnęłam, że potem już wszędzie jeździłam z rakietą tenisową, to dosyć śmiesznie wyglądało. Iga Świątek ma bardzo mocne uderzenie i tego się nie da <laughs> powtórzyć, bo to albo się ma, albo się nie ma. W tej chwili dzieci zaczynają, jak mają cztery pięć lat, to już zaczynają treningi z początki działalności takiej tenisowej. Przede wszystkim Iga ma momenty, tak początek meczu, jak grała ćwierćfinał z, z Włoszką, była taka niepewna, była zestresowana. Ona wie, że oczekiwania całego narodu są takie, że apetyty są wielkie na jej sukces. I to na pewno stresuje. I początek miała taki niepewny, ale potem jak zaczęła walić, jak zaczęła biegać, była świetna. No więc życzę, żeby Iga Świątek wygrała tu turniej Roland Garrosa, bo to będzie i wielki sukces dla niej, i dla całego polskiego sportu. I cały naród ją pokocha. Myślę, że już ją kocha. Ci, co widzieli ją na korcie, to, to ją bardzo podziwiają.